Gdzie my nim dojedziemy?
Nie wiem.
Ja zdjęcie chciałam zrobić! No.
Wsiadamy.
Ej, ale ja przynajmniej chcę wiedzieć, gdzie dojedziemy!
Wsiadamy.
Wola? Ej! Trasa Łazienkowska? Marsa? Komandosów, gdzie my będziemy?
<laughs>
Boże nie, Marta, nie!
No, chodź.
Mi się nie
Fidor tylko pana jak ja na Marysi. Jedziemy 500 trudności na Wolę. Chciałam powiedzieć, że
Raczej nie
nie wrócę dzisiaj do domu.
Fidor nie jest zachwycony.
Dlaczego? Zagraj w zdrapkę, baw się i wygraj. Drapnij wygraną. A ty, orzeszku, ty.
Drap, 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 drap. Wybaczcie, ale publiczna orgia w autobusie to nie jest zbyt dobry pomysł.
Genialny. Tak.
A czyli?
Mój. <laughs> A, Marysi sobie, Maryś.
No właśnie, no. Poprawki trzeba wprowadzić.
Fidor czyta teraz trasę, żeby wiedzieć, jak do domu wrócić.
Patrz. Freedom, siadaj.
Ale ktoś siedzi ze mną.
Nie. Nie usiądziemy tu.
Nie usiądziemy.
A.
O.
No i już się skończyło rumak.
A właściwie gdzie my wysiadamy?
Nie wysiadamy nigdzie.
Rumakowanie.
Dojedziemy tutaj z powrotem. Tak? Tak. Tak. Dojedziemy tutaj. Po prostu przejedziemy całą linię i wrócimy tu.
Nie ma w tym żadnego sensu.
No co ty?
<laughs> Fidor jak zwykle chce mieć sens ze wszystkim.
Gdzie ty masz telefon?
Tam. Ja już dostałam palpitację wątroby, wiesz? Nie wiedziałam, gdzie mam telefon. Chciałam z panem pogadać i idę do kanara.
Oj, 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 oj.
Co?
Słupka.
Sofia.
Maszyna.
Sofia.
Aha.
Aha. Powiedz jeszcze raz.
Ja буду брать тебя.
Ja. No.
Машина. Себя.
Dwie. A.
Aha.
Wsiądźmy tutaj.
<laughs>
<laughs> Ale ty już straż, Boże święty.
Wysiądźmy tutaj.
Sroż, sroż, biało. Wysiądźmy teraz.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
<laughs> Nie.
Tak.
Wysiądziemy gdzieś indziej.
Teraz wysiądziemy.
Wysiądziemy...
Wysiądźmy teraz, bo tu jest metro gdzieś niedaleko.
No.
Nie znasz się.
Tu jest Racławicka.
Ra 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 ra
Przejedziemy przez Wisłę i wtedy możemy tak.
Marta.
ra ra there's no limit ra ra ra.
Marta.
Tak?
Nie mów tak do niego.
Opanuj się.
<laughs> Marta, nie mów tak do niego.
<laughs>
O, kocham siebie za to wszystko.
Jaka skromna.
No bo on.
Za oknem widzimy budynki. Na prawo most, na lewo nos, a
O, a tam jest stajnia, wiesz? Tam jest taki sklep stajnia. I tam Kaśka była ostatnio ze mną. A raczej ja byłam z nią. A tam jest jakaś gitara na tym budynku.
w dole Wisła płynie. Tam rośnie dom, tu rośnie dom, z godziny na dobę. <laughs>
Następnym. On widzi mi się salon optyczny.
Widzi mi się.
<laughs> Salon optyczny, o Boże. O, a tam chodziło na tenis studencki, do tamtego budynku tam.
Ja teraz skończę nagrywać, bo później mi się to nie prześle i zaraz znowu zacznę.
No dobrze. Nie, słuchaj, przejedziemy przez Wisłę i wtedy wysiądziemy. I będziemy się zastanawiać, jak wrócimy.
Więc plan jest taki. Jedziemy gdzieś za Wisłę.
Jeżeli dojedzie za Wisłę.
Jak to jedzie, bo jak Wola jest przed Wisłą, to chuja.
<laughs>
Z grzybnią.
I z Fidorem.
Z Fidorem.
<laughs> O Boże, ty jesteś... Tak, ja jestem grzybnia, a on tak.
Tak, ja jestem członek.
<laughs>
Ostatnio tak zostałam nazwana w grupie polonistyce, bo robiliśmy jakiś ten. Jestem członkiem, ty jesteś lider? <laughs>
Czy ja jestem grzybnia, tak.
Nie, przepraszam, plan jest taki. Jedziemy gdzieś, gdzieś tam Wisła gdzieś.
Tak, po środku.
I wysiądziemy gdzieś po środku.
Wysiądziemy po środku, tak. Będziemy się fajnie bawić, bo umiem pływać.
Tak, pływać w rzece pełnej ścieków. Mhm.
No, a mnie na pewno weźmie na dno, bo mam za ciężką torbę.
Fidor ci weźmie. On jest nie wyższy, więc da radę. No i co, i wysiądziemy i później się zastanawiamy, jak wrócić, bo... A jak mama zadzwoni i zapyta nas, gdzie jesteś, to powiemy, że w Wiśle.
Ja proponuję wrócić pieszo.
<laughs>
Do Wilanowa z Woli. Jutro będę w domu chyba.
A ja dzisiaj muszę być o 21 w domu.
Ej, Zalinie, gdzie my jesteśmy?
No ale też o 21 koło.
No.
A czemu tak?
Bo przychodzi do mnie facet.
Ej, gdzie my jesteśmy?
Od gitary.
Cholera, gdzie my jesteśmy?
Tam były kiedyś MMM-sy.
Na Woli. Już tak możesz mówić, bo gdzieś, bo nie wierzę ci. A już ci uwierzę, już za późno. <laughs>
Myśmy byli na stadionie Lechii.
Nie no, masakra.
Jest ciemno. Nikogo nie ma. Jedziemy sami autobusem.
Tam się ktoś czai.
Wysiądźmy już teraz.
On już pęka.
On już pęka. Za nami jedzie 520, czyli tym dojedziemy na Chomiczówkę, kiedy... Czyli jakbyśmy ty, jakby... Tak.
Czyli musimy znaleźć jakiś racjonalny autobus typu 174.
Wysiądźmy pod tym moście, na którym teraz jesteśmy i żeby wrócić na jakikolwiek przystanek, będziemy musieli drałować przez cały most.
O!
Spoko. Dobry pomysł, chodźmy.
Dobra, dobra, no.
Wysiadamy? Dobra.
<laughs> A bo się że bo wysiadamy.
Nie, nie wysiądziemy.
Zaraz nie wysiądziemy, bo to most jest teraz.
Nie wysiądziemy w ogóle.
Daleko tu.
Więc wysiadamy.
No chodźmy.
Fidor skomentował.
Pomocy. Mam tylko jakąś torbę z książkami. To nie jest moja.
Bo on swojej nie ma.
Pomocy. Tato, mamo, kocham cię.
O, siostra?
Rozpacz Fidora.
Walić siostrę.
To jest zagrożony gatunek. Chyba ostatni w tym sezonie.
Mleczek. Tam. I tam.
Fidor nie ma szyszki. Sam się do tego przyznał. <laughs>
Nie, o Jezu.
Ale za to mam żołędzie.
O Boże.
Sorry.
Zalewasz.
Nie, to ty miałeś zalewać.
Chodź na lotnisku.
Nie.
Czy wyglądam jak debil?
Tak. Wiki, wiki, pam, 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 pam. Wiki, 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 pa, pa, pa. Pa, pa, wiki, pa, pa. Woo! Woo! Tata był gościem z trąbą, moja mama zaś z bombą. Tak złożyło dziwnie się, że spłodzili właśnie puu. Oraz na łące każdy wie o Biedronce, bo ja jestem Biedronką, baby, ja jestem Biedronką, puu. On jest Biedronką, ja jestem Biedronką. <laughs> Nie mnie ze stonką. Jak to było dalej? To jeszcze nie wszystko.
Zaraz
To ty mnie
każdego,
bo ja jestem Biedronką, baby, ja jestem Biedronką, o. Ty, Aneta, Agata, a Bruru, Szarar, Fidor do mnie dzwoni, trzeba do niego dzwonić.
O, ja chcę do domu.
Fidor panikuje. Moje dziecko. Bomba.
Idę albo disco.